Hej, z tej strony Eliza Przybyła z Elinad Art i zapraszam Was do mojego pierwszego filmiku na YouTubie w takiej formie. Dziś chciałam Wam pokazać, co znalazło się w paczce DT, którą otrzymałam w ramach współpracy z Craft O'Clock, bo jak kilka dni temu mogliście zobaczyć, udało mi się dostać właśnie do zespołu gościnnego, zespołu projektantek i będę przez najbliższe pół roku będę Was inspirować właśnie tworząc pracę z kolekcji z Craft O'Clocka. Wybrałam sobie dwie kolekcje. It's My Party, urodzinową kolekcję, którą już jakiś czas temu chciałam sobie kupić, ale cały czas ją odwlekałam, cały czas się zastanawiałam. Ostatecznie trafiła właśnie do mojej paczki i z nowości wybrałam sobie Summer Adventures. Dostałam, jak tutaj widzicie, dostałam dwie duże kolekcje w rozmiarze 30 na 30. Tu jest pokazany dodatkowy arkusz, który pojawił się właśnie w dużej kolekcji na drugiej stronie okładki. Tutaj jeszcze to jest też ekstra dodatkowy arkusz. Jeśli chodzi o przegląd papierów, to wezmę sobie kolekcję w rozmiarze 20 na 20, bo będzie mi wygodniej tutaj w moich warunkach <laughs> pokazać, zaprezentować Wam, jak ładne papiery są. Dobra, to te duże kolekcje odłożę sobie na bok, żeby mi tu nie przeszkadzały. Zaczniemy od kolekcji urodzinowej. Ja wyjęłam sobie już z folii. Czekajcie, troszkę przesunę. Wyjęłam z folii, żeby było mi po prostu wygodniej. Dostałam tutaj miks papierów. W skład tego zestawu wchodzą oczywiście papiery, podstawowa kolekcja plus papiery bazowe. Podstawowa, główna kolekcja, może tak powiem, o. I z każdej kolekcji mam po dwa arkusze. No tutaj proszę, jakie ładne deseczki na tyle. Fajne, kolorowe. Kolorystyka dokładnie taka, jak jest wykorzystana w pozostałej części zestawu, czyli właśnie takie fajne, delikatne, pastelowe róże niebieskie. Tutaj jasne odcienie. Dobra, odłożę sobie to na bok i jedziemy. Na początku tutaj mamy, dobra, bo to już sobie tak. Na początek mamy główną kolekcję.
O, i tutaj jakie ładne papiery w różu. Koronki takie poprzedzierane. Co prawda ja jeszcze nie robiłam żadnych filmików zakupowych, nic z tych rzeczy, cały czas tylko oglądałam. Z YouTube'em dopiero rozpoczynam swoją przygodę. Dlatego pewnie no, sama prezentacja nie będzie jeszcze jakaś super ekstra. Muszę jeszcze się dużo rzeczy nauczyć, ale pokażę Wam na szybko chociaż, co my tutaj mamy. <clears throat> Fajna kompozycja, kwiaty. Typowo urodzinowe elementy jak tort ze świeczkami, tu jakieś makaroniki, aparat, prezent, balon, kokarda. Bardzo lubię kolor niebieski, różne odcienie, o, więc rewelacja, bardzo mi się podoba. Tu już mamy bardziej róże, fiolety, dużo kwiatów, aparat, zegar i znowu dechy. Jeśli o dechy chodzi, to ja tak samo jestem ogromną fanką, bardzo lubię wykorzystywać w pracach, więc na każde dechy w różnych odcieniach zawsze się cieszę. Tutaj mamy takie kwiatową stronę i tło takie jakby z tuszów akwarelowych, tak? Dobrze mówię, tusze akwarelowe, bo tak, farbki akwarelowe, tusze. O, bardzo ładne dla jakiejś dziewczynki na przykład. Serce, prezenty. Karuzela taka z konikami. Odcienie różu, fioletu. Super. Właśnie brakowało mi w ostatnim czasie takiej kolekcji urodzinowej, radosnej, ale w pastelowych odcieniach takiej nietypowej. Ramka z kwiatami, balony. W sumie jeden balon. O, a tu takie jakby troszkę, to są zmazy takie jakby farbami zrobione, ale te kształty przypominają mi bańki, jak się puszcza bańki. Fajne. Znowu kwiaty, tu już bardziej właśnie w odcieniach różu, fioletu. O, jakie ładne tło. Super. Dobra, to z głównej kolekcji papiery przejrzane. Teraz zobaczymy sobie z tej kolekcji z zestawem, zestaw papierów bazowych. O. Znowu dechy. Już w troszkę innym odcieniu, inne kolory. No taki nawet, że tak powiem, mroźny klimat tutaj. Ten papier pasowałby też do różnych zimowych prac. Bardzo ładna koronka. O, tutaj znowu jakby takie bańki mydlane.
Paski, delikatne tło, takie beżowe. Lubię też takie delikatne tła używać. O, jakie ładne. Fajna struktura. No tutaj znowu takie kwadraty, prostokąty. <clears throat> Paski, jakby deski, serca. O, ten mi się też podoba. Pewnie przez kolor, bo tak jak już wspomniałam, bardzo lubię kolor niebieski. Super. Dobra, teraz przelecimy szybko zestaw dodatków do wycięcia. Też mam tutaj w formie miksu, czyli kwiaty i więcej oraz typowo imprezowe dodatki. <clears throat> O, tutaj mamy tą karuzelę, jakieś chmurki, girlandy. Ja sobie może tak odłożę. To jest druga strona, jeśli chodzi o zestaw mix. To się znajduje na drugiej stronie. Teraz już zaczynamy typowo. Czekajcie, ja sobie może to podzielę. Będzie mi wygodniej. Dobra. I jedziemy ze zestawem kwiaty i więcej. Flowers and more. Faktycznie tu mamy jakieś panie z tortami, kwiaty, listki, zegary, ramki. Tutaj mamy dzieci z czapeczkami, tortami. No właśnie, bo tutaj będzie druga strona, to będzie po prostu na kolorowym tle. To wiecie co, ja sobie to będę odkładać. Dobra, będziemy patrzeć tylko na tą białą, będzie się wygodnie oglądać. Tu mamy różne osoby. Tutaj też panie, panów mamy z tortami. Duże oczy, wesołe minki, uśmiechnięte, takie bardzo pozytywne. O, nawet starsze osoby się znalazły. Idealne dla dziadka, dla babci. Dużo serduszek. Piękne kwiaty. Wszystko oczywiście w kolorach pasujących do papierów, także kolekcja jest bardzo spójna. Bardzo dużo kwiatów, bardzo dużo listków. Będzie co wycinać. Właśnie dzisiaj chcę już zacząć wycinanie. Tak, żeby w przyszłym tygodniu już jakiś projekt móc fajnie sobie tworzyć. Muszę jeszcze zaplanować, co będę robiła, co dokładnie wykorzystam, ale wycinania dużo przede mną. Tu znowu takie kwiateczki, listki. I jeszcze jeden arkusz. Będzie szło bardzo ładne kompozycje z tego potem sobie składać, robić. Dobra, i teraz ta druga część, czyli typowo imprezowe elementy. Party. O, tutaj mamy cyfry, takie świeczki, cyfry, czapeczki.
Zwierzęta urodzinowe, misie, żyrafy, bardzo ładne korony. Wybaczcie za jakieś hałasy, jeśli coś będzie słychać, ale jest tak gorąco, że muszę mieć okno otwarte. Jeże, zebry, super. Bardzo ładne takie słodziaki. No sobie tak będę odkładać. Kolorowe motyle, różne rozmiary, różne kolory do wyboru. Każdy coś może znaleźć dla siebie. Tutaj znowu różne balony i balony urodzinowe i balony latające. Do tego koperty. Na kolejnym arkuszu dużo prezentów urodzinowych, aparaty. A jeszcze ciasteczka. To troszkę jak taki pierożek wygląda. Herbaty, koktajle, kawy mrożone. O, nawet pianki się znalazły, marshmallow. Różne lody, lizaki, dużo słodkości. Babeczki, bardzo ładne. Fajnie, że właśnie dużo różnych kolorów, różnych rozmiarów. Potem fajnie idzie do projektu sobie coś wybrać, dopasować. I ostatni arkusz to już jest taki z tortami. Dobra, to odkładamy na bok. <clears throat> Co mi tu jeszcze zostało? Jeszcze dostałam taki zestaw. Tutaj karteczka jest. Zestaw dodatków. Różne tutaj fajne teksty, które można sobie śmiało w pracach wykorzystywać, typu kocham cię, próbuję nowych rzeczy, w tobie jest siła, sięgaj wysoko. Z jednej strony mamy na białym tle, z drugiej na czarnym, czyli też super opcja, bo można sobie właśnie wybierać. Nie dość, a, po dwie sztuki są, dobra. Po dwie sztuki, ok. Nie dość, że można sobie wybrać jakiś tekst, który nam właśnie pasuje do pracy. Szybko wyciąć, nie trzeba drukować. Wkleić to jeszcze dodatkowo właśnie dwa różne tła robią robotę. Samo się nie zrobi, głowa do góry, rób to, co cię uszczęśliwia. Oj, nawet tak dość dużo jest. Bądź najlepszą wersją siebie, kochaj mocno, śnij o wielkich rzeczach, nigdy nie przestawaj marzyć. No to tak wam pokażę drugą stronę. Nigdy się nie poddawaj, moje ty słoneczko, zrób pierwszy krok. Przyjaźń. Zaskocz siebie, pełnia życia, nie zapomnij latać. No, powiem wam, że dużo tych tekstów. Dom rodzinny, podążaj za sercem, odkrywaj. Bardzo fajne. Pozbieram sobie już je na bok. Mi zawsze takich tekstów właśnie brakuje. Dobra, to teraz bierzemy sobie drugą kolekcję. W sumie ta kolekcja mnie najbardziej interesuje, że tak powiem, bo jest taka wakacyjna, podróżnicza, Summer Adventures. Tutaj też oczywiście mam zestaw ten mix, czyli główna kolekcja plus papiery bazowe. Zobaczmy sobie, o, bardzo ładne.
Ok, i teraz już jedziemy po kolei z papierami. Dobra, tutaj mam jako pierwszy zestaw papierów bazowych, to sobie od tego zaczniemy. Na okładce mamy dechy. Fajne odcienie niebieskiego, co znowu mi się bardzo podoba. Tutaj taka, powiedzmy, ala mapka. Z tej kolekcji właśnie będę chciała coś bardziej poszaleć. Muszę jeszcze pomyśleć co. Odcienie zielone. O, tutaj takie bardziej zimiste kolory, bym powiedziała. Fajne tła, niebieski. O, bardzo ładne. O, takie tła też zawsze lubię wykorzystywać, bo to czy do prac ślubnych nawet, urodzinowych, czy jakichś bardziej szalonych, to zawsze pasuje. O, jakie piękne dechy. Takie właśnie lubię. Mamy takie beże jakby. Niebieski. Tutaj z dodatkiem zielonego. Nie wiem, czy to tak będzie na filmiku dobrze widoczne. O, i takie tło. Bardzo fajne. I jedziemy z kolekcją główną. <clears throat> Tak, elementy, które ewidentnie kojarzą się właśnie z podróżami. Jakieś kompasy, listy, mapa. Taka postarzała, pobrudzona, trochę vintage. Znowu taki ładny arkusz z dodatkiem, też bym powiedziała, że taki troszkę vintage, ale z dodatkiem niebieskiego właśnie. Piękne dechy. No, ja bardzo dużo właśnie lubię. Jak są papiery z deskami, to bardzo lubię wykorzystywać. Potem zawsze jest taki problem, że deski mi szybko znikają, potem jakby się przydały, to brakuje. O, taka jakby walizka, nie? W odcieniu takiej ciemnej zieleni, ładna. Tu mamy znowu mapę, kompasy, lupę, jakąś roślinkę i niebieski. Tutaj już znowu w odcieniu zieleni. Jakiś skrypt, jakiś jakby z gazety nałożona warstwa tekstu z gazety. Super. Dobra. Teraz lecimy z dodatkami do wycinania. Tej kolekcji właśnie nie widziałam w ogóle. Tak naprawdę wzięłam ją w ciemno. Powiedziałam, że tematyka mi odpowiada i tak myślałam, że będzie mi się podobać. Tak jak właśnie z tej It's My Party, to przeglądałam sobie ją wcześniej na internecie, chciałam ją kupić, tylko ciągle odwlekałam. Tak z tej to w ogóle nie widziałam co i jak. Można powiedzieć, że zrobiłam sobie taką niespodziankę.
O, dobra. Tutaj mamy znowu zestaw mix do wycinania. Podzielę sobie to na dwie kubki. To jest okładka z tego miksu. Na drugiej stronie są ramki, serca. Ok, i jedziemy. Dodatki o nazwie Chill and Relax. Jakieś huśtawki, ławeczki, zamki. O, zegary. Serca. Tutaj różne panie w różnych miejscach. W łódce, gdzieś spacerująca sobie uliczkami miasta, nad jeziorkiem. Ja to już będę tak na bok odkładać. O, tutaj mamy jakieś różne widoczki. No to takie troszkę klimat grecki, sycylijski, bliski mojemu sercu. Bardzo mi się podobało na Sycylii i sama lubię tworzyć pracę w takim klimacie. Tutaj różne panie. Wiem, że wiele osób nie lubi wykorzystywać twarzy kobiet w swoich pracach. Ja akurat nie mam z tym problemu. Wiadomo, nie do każdej pracy pasuje, nie zawsze wykorzystuję, ale w niczym mi to nie przeszkadza. Fajnie, tu różne auta, rowery, pociągi, skutery, czyli znowu takie balony, środki transportu, którymi często się podróżuje, szczególnie właśnie jak się jest na wakacjach. Listy, znaczki, koperty. O, jakie radyjko fajne. Walizki, plecaki, torby, kapelusze, bardzo ładne. Aparaty, zeszyciki, mapy. Podoba mi się kolorystyka, więc to już duży taki plus. To będzie dla mnie duże ułatwienie. O, znowu Grecja. <laughs> Torty, owoce, piknikowe rzeczy, tutaj kosze piknikowe. I takie kolorowe drineczki, kawy, herbaty. Super. Dobra, i teraz zaczynamy z zestawem grafik, który tak naprawdę mnie najbardziej interesuje. <laughs> Trip and Adventure. To już takie typowo właśnie. Okej, o. Piękne, no. Mapy z górami. Ja bardzo lubię biegać, szczególnie po górach. Ogólnie lubię też przebywać w górach, jeździć w góry, więc tak, takie elementy tutaj to myślę pójdą w ruch. Piękne. Są takie bliższe mojemu sercu i temu, co właśnie robię w wolnym czasie, że tak powiem.
Znowu znaczki koperty, bardzo ładne. No i tutaj już mamy typowo z plecakami panie, panów, z mapą. Wędrują sobie, tak wyglądają, jakby typowo na taką górską wędrówkę się wybierali. Elementy też takie właśnie kojarzące się z podróżowaniem. Trampki, kapelusze, plecaki, okulary, aparaty, mapy, globusy, kompasy świetne. O, nawet tutaj mamy takie samoloty, pociągi, rowery, motory, skutery, nawet kamper jest. O, tak, spanie pod namiotami, rewelacja, polecam każdemu, bardzo lubię. Ognicho, nieodłączny element. Piękny. Buty trekkingowe. O, jakie ładne. Taki bidon z górami, z płynącą wodą, drzewami. No tak akurat jak pasuje do mojego tatuażu, że tak wam tu pokażę. Dokładnie coś takiego. No to tym bardziej wiadomo, że tak, to jest kolekcja, którą chętnie będę właśnie ciąć, wykorzystywać. Bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Ok, i co nam zostało? Ja sobie to tylko tutaj ułożę. Zostały jeszcze napisy właśnie też dedykowane do tej kolekcji. Przez błękit, foka na wakacjach, zamiast rejsu drzemka, plażowy pirat. I ta sama zasada, mamy po dwie sztuki, druga strona czarne tło. Oho, ho. Przechyły o przechyły. Morska przygoda, podnieś kotwicę, wiatru w żagle, ahoj przygodo. Mój szczyt marzeń, wędrówka duszku wysokością w ciszy gór, górska samotność, zatrzymaj się w sercu natury. Takie fajne właśnie neutralne teksty, które można spokojnie do różnych prac sobie wykorzystać, będą pasować. Góry dają siłę, chodźmy w góry, wakacje na wysokości, letni szlak, tylko pod górkę. A ja się staram tak szybciutko, żeby też Was tu nie zanudzać. Leniwy turysta, resetuje system, zero stresu. Walizka pełna chaosu. O, to tak moje walizki wyglądają. <laughs> Zgubić się z przyjemnością na miejskim luzie, powoli przez miasto. Ulice pełne słońca. Co my tu jeszcze mamy? Cudowna chwila, przygoda, beztroski czas.
Najlepsze wakacje we dwoje. Podróżuj, zwiedzaj, odkrywaj podróż marzeń, boso przez świat. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas, za obejrzenie mojego filmiku, w którym prezentuję właśnie papiery i dodatki z Craft O'Clocka, z którymi w najbliższym czasie będę bardzo intensywnie pracować. Mam nadzieję, że stworzę jakieś ciekawe prace, które Was zainspirują, że będą Wam się podobać i może będziecie mieć ochotę stworzyć coś razem ze mną. Tak sobie pomyślałam, że z jakiejś pracy też zrobię takie filmiki krok po kroku, żebyście mogli właśnie sobie też powtórzyć, wykonać coś podobnego sami właśnie w domu. Nawet jak nie umiecie, to będzie to wszystko tak pokazane, wytłumaczone, że spokojnie dacie radę. Tak więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do obserwowania mnie w social mediach. Konta mam na Instagramie, Facebooku, Pinterestie, TikToku. Tak więc jestem na wielu różnych platformach. Każdy może sobie obserwować w takim miejscu, na jakim lubi najwięcej czasu przebywać, na jakim mu tam najwygodniej, najbardziej się podoba. I oczywiście zapraszam do obserwowania konta Craft O'Clock, bo będzie się działo. <laughs> Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia i do usłyszenia. Pa!